Były prezydent Gruzji Micheil Saakaszwili został skazany na kolejne 4,5 roku więzienia, co zwiększa jego łączny wyrok do 12 lat i 6 miesięcy. W poniedziałek sąd skazał go pod zarzutem nielegalnego przekroczenia granicy Gruzji podczas powrotu z wygnania w Ukrainie w 2021 roku, kiedy to został natychmiast aresztowany. Saakaszwili, który pełnił funkcję prezydenta Gruzji w latach 2004-2013, został wcześniej skazany pod zarzutem nadużycia władzy i defraudacji, które partie opozycyjne określiły jako motywowane politycznie. Jak Saakaszwili wyjaśniał w poniedziałek podczas wideokonferencji w sądzie, tu cytat: Jestem sądzony za to, że odważyłem się i udało mi się przekształcić Gruzję w państwo odnoszące sukcesy, za pokonanie korupcji, za walkę o ludzi, a nie o własną kieszeń. Koniec cytatu. W 2003 roku Saakaszwili stanął na czele tzw. Rewolucji Róż. Po objęciu urzędu przeorientował Gruzję na zachód i rozpoczął ambitną reformę sektora publicznego. Jednak w 2012 roku jego partia Zjednoczony Ruch Narodowy przegrała wybory z partią Gruzińskie Marzenie, która obecnie jest u władzy i została oskarżona o zacieśnianie kontroli nad swobodami demokratycznymi, jednocześnie oddalając kraj od członkostwa w Unii Europejskiej i kierując się w stronę Rosji.
არა მხოლოდ პირობა, არა მხოლოდ დაპირება, მაგრამ.